Cześć, dzień dobry. Mamy drugą fazę Pick'ema, także zaczynamy. Na wstępie jeszcze zacznijmy sobie może od podsumowania poprzedniej fazy, gdzie jak widać poszło całkiem nieźle. 900 sprawdziło się na 0,3, także bardzo fajnie. NSG2 to było wiadome, no Astralis niestety się nie udało, chociaż co prawda grali o bilans 3-2 z Liquid, także w tym momencie już wiedziałem, że coś na pewno będzie musiało odpaść. Vitality wydaje mi się największe zaskoczenie. Nie spodziewałem się, że będą mieli 3-0, ale no jak widać się udało, także bardzo fajnie. BNE udało się, fajnie, bardzo, bardzo im kibicowałem i się cieszę po prostu, że przeszli dalej. No i Outsiders w LVP po zmianie bana dla trenera Imperial też się udało, także spoko. No, Eternal Fire niestety, niestety nie tym razem. To był błąd, muszę to przyznać, że to nie wyszło zbyt dobrze. I niestety nie przeszli dalej, no ale cóż. Dobra, przejdźmy teraz sobie tutaj i myślę na wstępie, na pewno to są w ogóle Heroic to faworyci według mnie do wygrania całego Majora. I myślę, że oczywiście poza BNE i ENCE, gdzie mamy Hadesa i Dychę, będę na nich mocno stawiać. Dobrze, dalej CPH to jest mój typ 3-0. Idziemy podobnym jak ostatnio tokiem myślenia i no postawimy taką mniej, myślę, oczywistą do tego pika drużynę, choć tutaj tak naprawdę to zarówno i Heroic, CPH, Cloud9, FaZe, nawet Navi, może G2. No, teoretycznie Vitality oczywiście też mogą zrobić wszyscy 3-0 i to będzie dosyć duża loteria, wydaje mi się. Dobrze, ale przejdźmy dalej. No na pewno Cloud9. No myślę, że FaZe to jest must have, choć FaZe gra z ENCE, jak się nie mylę, pierwszy mecz dokładnie i myślę, że ten mecz może w ogóle zadecydować u nich, kto będzie wychodził. Bo wiadomo, to jest, ENCE już jest też oczywiście w trakcie gry. FaZe dopiero na turnieju się pojawia. Co może według mnie też być lekkim handicapem dla ENCE, który już jest w toku grania i myślę, że mogą już być zaklimatyzowani i wiadomo, może grać im się łatwiej, dobrze. Mimo wszystko, chociaż dobra, może na tym się jeszcze zastanowię. Navi myślę, że musi. G2 też. No Vitality jest w takiej formie, że powinno. No i tutaj mamy tak naprawdę dwa. To jest NIP i to jest ENCE.
VP, przepraszam, Outsiders nie zakładam oczywiście z tego względu, że widzieliśmy, jak grają i według mnie to nie jest na tyle porywający już dobry CS, żeby na te drużyny, no typowo tier 1, a jeszcze Furia, żeby typowo na drużyny tier 1 coś ugrali. Z tego względu tak naprawdę myślę, że postawimy ENCE. Tak samo NIP bez Device'a. Myślę, że też nie jest drużyną, która przejdzie dalej, prawda? Jasne, postawimy ENCE, jesteśmy Polakami, będziemy za Polakami. I zostało nam jeszcze ostatnie miejsce. No i tutaj mam tak naprawdę, stety, niestety dwóch kandydatów. To jest Imperial i to jest niestety z bólem serca Bad News Eagles, na które myślę, że postawię. Oczywiście będę mi kibicował bardzo mocno, z całego serduszka. Tyle, że widzieliśmy, że oni już chyba to, co mieli zrobić, zrobili. Nie będą mieli ciśnienia. Też myślę, że po prostu oni będą grali, żeby się dalej dobrze pokazać. Tyle, że naprawdę nie sądzę, że zdołają tutaj wygrać jakikolwiek mecz z tego względu, że przeciwnicy będą zbyt, zbyt mocni. Tak teraz patrzę jeszcze właśnie, że BNE gra z CPH. Także pierwszy mecz już stawiamy mocno. Jeżeli się nie uda, to trochę będzie przypał. Chociaż z drugiej strony dalej mamy, myślę, takich trochę pewniaczków. 1, 2, 3, 4 i powiedziałbym 5. No i myślę, że FaZe też powinno. To są drużyny na tyle mocne, że sobie poradzą. Także co? Zaktualizuj typowanka. I zaraz się widzimy na króciutkim openingu. Dobra. Mamy co chcieliśmy. Tym razem otworzymy sobie dwie kapsułki z challengerami i dwie z legendami. Zobaczymy, może jak coś wyleci, czego nie mam, to się będziemy znowu zastanawiać. Jak ostatnio z Forze było blisko, ale tak jak myślałem, nie udało się. O, BNE. Fajnie, mamy graffiti. W używce mamy już naklejeczkę. No to dobra, teraz legendy. No tam czerwone przyleciało. No bo to, no to lipa, bo to już mamy. Ostatnią. Przy tamtym nam wypadło. Niestety. Najtańsza naklejka to była, no ale cóż. O, coś lepiej. No średnio lepiej i MIP już chyba nie gra w ogóle, nie? Tak, no. Tak.
No tak, odpadli na BNE. No i no to nie oddało. Ewidentnie nie oddało. Na 1, 2, 3, 7 mamy 3 PGL. No cóż. Jeszcze raz może zobaczmy sobie tutaj ten pikemek. Miejmy nadzieję, że się uda, że siądzie. I tyle. Dzięki. Wpadajcie na streamki, na poprzednie odcineczki, na Twitterka, bo ostatnio dużo się dzieje. I tyle. Na razie.